Kurczę.
Dzień dobry!
Ten znowu. Dobra, ale przynajmniej poprawia nam humor.
Okej.
No.
Wiesz co, powiem ci, że spało się lepiej niż myślałem.
Wiesz, mi też. Au. Czekaj.
Drzewo bije na głowę moje łóżko.
Cały czas mi się zbroja niszczy. Okej, krowa mi dała skórę, to sobie teraz zaceruję ładnie, pięknie. Okej, zacerowałem.
Dobra.
To w którą stronę mamy iść? Tamtą, nie?
Yy, w to, no, dokładnie.
Tak, tamtą, tamtą, dobra, idziemy, idziemy. Hop, hop, hop.
Idziemy, proszę państwa.
Dobrze. E, czy mi
Hello.
Wycieczka w drugą stronę.
się wydaje? Co?
Wycieczka.
Dobrze. Ej, czy mi się wydaje, czy ten kaktus lewituje?
Nie, to ci się wydaje. Znowu.
Ty lewitujesz.
To kolejne sztuczki klątwy.
No pewnie. Ja tu nic nie widzę.
Ja już, za, ja już po prostu ma, zaczynam mieć na to po prostu wszystko zwałę i...
Dobrze, to idziemy, idziemy tędy, przez morze.
Przez morze.
No.
No duże, nie?
No całkiem.
Ale jeżeli tak, podsumujmy. Y, uciekaliśmy, bo jakieś T N T wybuchało i była wielka dziura po jakiś krater po tym wybuchu. To jeżeli to jest...
To was pewnie wywaliło gdzieś tam daleko i cudem przeżyliście, rozumiem.
To może dlatego, że nie widział tego krateru, ale... Ty w ogóle tu żadnych innych miast nie widziałeś, ża- żadnych szlaków handlowych tu nie było?
Bartek!
Co? Dobra, to jeszcze raz, ej, cofamy się tam. No, więc jeżeli nas wywiało dość daleko, to tu nie widziałeś żadnych innych ludzi, żadnych innych wiosek, nie było tu żadnych szlaków handlowych?
Dex! Dex, czekaj, czekaj, czekaj.
Co?
Te, po pływaniu w tej, w tej lodowatej wodzie, do której jakkolwiek bardzo szybko się przyzwycz- przyzwyczaiłem, e, przypomniało mi się, że e, myśmy się obudzili niedaleko tego krateru i zaczęliśmy...
Mhm. Tak.
Czy, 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 gdzie, czy, gdzieś, po, gdzieś, po, gdzieś zaczęliśmy iść.
No pamiętam, wtedy, wtedy tak long... Tak, ej, czekaj, przypomniało mi się, przypomniało się. Wtedy się obudziliśmy jakoś, szliśmy i wpadliśmy do tej dziury, pamiętasz? Czekaj, i, i wtedy coś mnie dusiło, że po prostu nie mogłem... O, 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 ratu, ratunku!
Co jest, co jest, co jest, co jest? A! Uch, a. A.
O jest, o jest, o matko!
Stój!
E, gdzie my jesteśmy?
Od, odsuń się od tego, bo tu naprawdę wysoko jest.
No, ale, ale jak my się tu znaleźliśmy?
Nie wiem.
Normalka, znowu klątwa. Ciebie dusiła, mnie coś uderzyło w głowę. Po prostu.
Przecież pamiętam, że byliśmy gdzieś tam, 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 tam gdzie są, tam gdzie jest ta wyspa. Bo to pamiętam.
Ty pokaż, pokaż szyję, pokaż szyję.
No, proszę. No co?
O matko.
No.
Chyba masz odciśnięte, masz yy, jak,
O Jezus Maria.
No.
jakby dłonie, jakby cię dusiły.
No.
Takie z pazurami.
Hmm.
Czyli jednak coś tu jest. Coś tu jest. Kurczę, dobrze, że mogę jeszcze oddychać. A pamiętam, że byliśmy gdzieś tam na tej wyspie i się znaleźliśmy tu, czyli klątwa po prostu chciała nas zacząć wybijać. Wy byście przeżyli, ale gdybym ja się nie cofnął, to bym spadł w tą przepaść, więc chcę nas powoli zacząć wybijać.
Mm. Nie ma co.
No.
Okej.
Jak już, jak już nas nawet teleportuje.
Bo, bo aż czułem taki dotyk, jakby mnie coś spychało do tego, coś mnie tak kusiło, że tam iść, ale w dobrą porę odzyskałem zdrowy rozum. To jest u mnie rodzinne, że zawsze kiedy się dzieje coś złego, to od razu dostaję rozumu.
Ale ogólnie góra jest niesamowita.
I mamy
Cały teren.
Tak, ale, ale, ale
kolejne wielkie góry.
Wow.
my, my idziemy w którą stronę? W tamtą, gdzie jest ta pustynia, tam, o, bo teraz.
Czekaj. Na, e, koordyna- na koordynat F trzy.
Nie.
Tak? Dobrze.
Czekajcie, patrzcie, tutaj jakby, jakby kiedyś wulkan był. Takie, jakby zastygła magma.
A no być może. Być może.
No, a, ale naprawdę to wygląda jak wulkan.
Ups. Noc się robi.
A podobno wulkaniczna gleba jest bardzo urodzajna.
Tak, bardzo.
Tak.
A, to już tak miałem.
I bardzo ciepła.
<laughs> No, jasne. Wow.
Dobrze, to idziemy, tak? Nie oglądaj się, bo musimy stąd jak najszybciej uciekać.
No ale tak, nie wiem, tak, tak jak ja bym chciał nawet tam zamieszkać.
No, no później o tym pomyślimy, jak zniszczymy klątwę. Później, Kelon, potrzebuję twojej pomocy, ponieważ muszę Andrzeja stamtąd odciągnąć.
Ale zobacz, ale to, ale ja tu na serio chcę zamieszkać. Mam kilofa nawet. I węgiel jest, a pochodnie już i tak mam. No to co? To ja za...
Kurczę, co, coś go tam ciągnie.
To ja chcę zamieszkać, ja tu chcę zamieszkać.
Nie, musimy go odciągnąć.
Ja tu chcę.
A, a sobie tak pomyśl na zdrowy rozum, okej?
Ja tu chcę.
Wolisz pomieszkać tutaj i umrzeć za dwa dni, czy zniszczyć klątwę i wrócić tu i mieszkać do końca życia?
Ja tu mieszkam. Jej, ja mam domek. Haha.
Ale po, pomyśl sobie na zdrowy rozum, czy chcesz tutaj zamieszkać jakiś dzień, albo nawet kilka minut.
Spadaj, odczep się. Jak nie chcesz, to nie. To se idź.
Dobra, nie, musimy go
Spadaj.
A chlast!
odciągnąć.
Ała, ała, Jezu.
Chlast mięsem.
Musimy go odciągnąć.
Chwileczkę. Co?
E,
Chcę...
Mięso życia!
Okej.
Ej, dla... co, co się stało? Ej.
Mam cobble... Cobblestone w dłoni?
Wiesz, przed chwilą mówiłeś, że chcesz zamieszkać w tej grocie, bo tu jest... O, sorry. Przepraszam.
Trzy? W tym...
Że tu jest węgiel i tak chcesz tu... Przed chwilą mi tłumaczyłeś, że chcesz tutaj zamieszkać, bo to jest tak pięknie.
W tym...
Ale kiedy Kelo cię uderzył w głowę, to od razu odzyskałeś jakąś przytomność.
W tym... Przecież, przecież, przecież to jest chyba, chyba najbrzydsze miejsce, jakie mógłbym sobie wypatrzyć.
Ja go chlasnąłem mięsem.
Chyba żartujecie sobie ze mnie.
E, nie, w tej chwili... A myślisz, że jak się znalazłeś w tej jaskini? Jest noc jeszcze.
Eee...
Dalej chodź, bo... Co?
Ja pierdzielę.
Więc tak, mu, mu nie, musisz się opanować, bo u mnie jest rodzinno to, że takie coś u mnie nie działa, że jakieś piękne miejsce. A u mnie moja rodzina to, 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 to było, nie przywiązywała do tego wagi i spokojnie.
Czekaj. Założę zbroję.
Więc, więc o mnie się obawiajcie.
Nawet zbroję ściągnąłem chyba.
Jakby co, to może zdejmij tą czapkę, bo jakby trzeba cię znowu uderzyć w głowę, żebyś odzyskał przytomność, to wiesz.
O.
To idziemy. Trzeba...
Troszkę ciemno tutaj.
Tak, spokojnie. Czekajcie, to, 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 to może gdzieś tu czekajcie. Tutaj się postawi pochodnie, tutaj się postawi pochodnie i może tutaj chwilę przeczekajmy.
Ach, zostawiłem dwie pochodnie tam. A cóż, trudno.
Nie będziemy tam przecież wracać, nie? Dobrze, to...
Jak ja mogłem chcieć mieszkać w takim bagnie?
No.
Podziękuj mięs mięsu, podziękuj.
Jezu. Dziękuję.
Mięs, mięso cię nawróciło.
Okej.
To jest po prostu tak, że mięso cię nawróciło.
To jest...
I teraz tak. Pomy- Dobra, o, opracujmy dalszy plan. Noc się już się dopiero zaczyna, więc będziemy musieli ruszać w nocy. Będziemy szli w nocy, musimy się trzymać blisko. I...
Ale klimat, to nie?
No. I drugie jest takie, że musimy dotrzeć do tego miasta jak najszybciej, więc musimy iść przed siebie. To co, z, y, zjedzmy sobie coś, ja chyba mam rybkę i idziemy dalej, tak? Bo chyba od dnia, już od dnia już nic nie jedliśmy, okej. Wszyscy najedzeni?
Tak. Nie musisz aż tak oświetlać.
Ej, nie uciekaj bez nas, nie uciekaj, ej, czekaj, czekaj.
Macie pochodnie.
Dobrze, ale musimy się trzymać razem, bo wiesz, jakby Andrzeja znowu coś, jakby potrzeba było mięsa, żeby go znowu nawrócić.
Ty patrzcie, lawa.
Lawa!
E, e, spokojnie, musimy iść. I nie, i nie stawiaj tak dużo pochodni. Każdy musi postawić to. Rzadziej je stawiaj, bo w końcu ci zabraknie.
To się dorobi.
No, dobrze, to w którą stronę my idziemy? Chyba w tamtą, tak? Czekajcie, włączę ko tak, kompas, tak, musimy iść w tamtą stronę.
A.
Prawo od lawy.
Słyszeliście to?
Yy, nie.
Shit. Ja już, na, już, nawet, już nawet głosy mam. Słyszę. Jezu, nie.
Ludzie, człowieku, oga...
Dla, dla, dla pewności.
Co? Nie, nie,
Odwróć się.
Dla pewności.
nie, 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 please, okej.
E, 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 ty, krzy, krzy, czekaj, Kelo, a ty tak, tak, takie małe pytanie, ty, ty, ty masz jakąś buteleczkę alkoholu, żeby się Andrzeja nawróciło, tak wiesz? Bo to zawsze nawraca.
Ej, a może się po prostu tutaj wykąpię?
Ej, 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 nawróć.
Ej, ała. Co ty chciałeś mnie wtrącić? Ała! Okej, okej.
Nie, sam się chciałeś wtrącić. Ludzie, człowiek, człowieku, musisz ogarnąć.
No taki, taki żarcik.
Czekaj, ej, czekaj, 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 ale nie, tak dla pewności, Wy, wypij to, wypij.
Jezu.
Czekaj, tak jakby co tak...
Wypij, wypij.
<laughs> To cię bardzo rozgrzeje, człowieku. A nie, tak, tak dla pewności, to ja mam taki zwój, e, tak, ja dla pewności to ja mam taki zwój z takimi buteleczkami specjalnymi, sobie wypij jedną yy, i nie pytaj, skąd ja to mam.
Zostaw to lepiej, zostaw.
Ile to ma lat.
O, daj.
Czekaj.
Uderzyć cię?
Ach. Ach, dziękuję.
No dobrze. Tak, to, to jakby co, po pierwsze, po pierwsze, to ma jakieś chyba sześćdziesiąt lat, bo to było tworzone za mojego pradziada.
Uuu, okej. Okay.
Po drugie, nie wypluwaj tego, bo to dobrze działa. A po trzecie, yy, pamiętasz, jak opowiadałem o tym statku, co mój dziadek tutaj przypłynął kiedyś?
Dlaczego ja? O.
To właśnie dali mu mieszkańcy taką, taki, taki przepis. Taki przepis po prostu, taki przepis i po, powiedzieli, że yy, jakoś tak z przerażeniem, że to ma, że to ci ochroni od klątwy.
Ależ płaska góra, nie? Ależ klif taki.
A mój dziadek nie uwierzył, ale teraz może się przydać. Dobrze, że mam trochę tych buteleczek.
Hm.
To chroni na jakiś chyba tydzień, jakieś trzy cztery dni, więc jest trzy cztery dni obojętnie od wielkości tej klątwy, nic nie powinno ci się dziać.
Nic nie widzę. Ajajaj.
Aha, ale i tak mam coraz większego...
Pamiętasz tam tą kapliczkę, co ją znaleźliśmy, tak?
Au, au! No, ku... Nie.
Po co ty wrzuciłeś do lawy te... Te, te, te... Wiadereczko?
Nie wiem właściwie. Nie chciałem tego pić.
Ja, musimy to być.
Ale nie, nie musiałeś pić tego, przydałby, no, przydałoby nam się.
Ej, o, o kurczę, tam jakiś... Ten jest chyba żwir, jak dobrze widzę.
Mhm.
Czekajcie, gdzie jest księżyc? Księżyc, o, już niedługo noc się kończy.
Czekajcie, w tą stronę musimy iść.
Czekajcie.
W tą stronę. Au, nie spokojnie.
Mm, Czekajcie to... Dobra, w tamtą stronę. No. No nie.
Au.
Chodźmy do tego żwiru i tam na chwilę sobie się przyczekajmy.
Tak, na żwirze, no oczywiście. Przecież wszyscy wiedzą, że żwir to jest chyba najniebezpieczniejsze miejsce.
No dobrze, znaleźliśmy.
Po piasku.
A to tak pięknie wygląda. Żartuję przecież. Dobra. Mm. Ej, czy jak ja postawiłem tą pochodnię, to tutaj się rozrosła trawa?
Wiesz, wiesz, to chyba, to chyba...
Czy mi się wydaje?
Nie.
Nie.
A wiesz co?
Chodź.
Powiem ci, że jak mi dałeś tę buteleczkę, to teraz tak trochę, trochę jakby mi się chwiało. Ha, ha, ha.
Yy, wiesz, bo trochę sprytów to nie jest, ale jak masz dobrą głowę, to ci się nic nie stanie.
Nie, ja ogólnie mam bardzo słabą głowę do tego, widzisz.
Aha.
O,
Czyli, czy, czyli, czyli chwiejesz się, ale jesteś z nami. To ci powiem tylko.
Tak, jestem z wami.
Teraz przez pustynię mam nadzieję, że ta nie będzie duża, bo się tak zapowiada, że po prostu nie umrzemy tutaj z, z pragnienia.
Właśnie, macie coś do picia? Bo ja nie.
Ej, a Kelo, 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 halo.
O, halo, halo.
Halo.
No nie musisz tam już postawiać.
No, dlaczego? Nie musisz tam stawiać tych pochodni. Chodź z nami.
Okej, idziemy.
Wiesz, może Kelo po prostu chce pozwiedzać tutaj trochę terenu.
Tak, tak.
No, a w ogóle tak Kelo to chyba nie powinniśmy tak szybko odpuszczać tam Andrzeja, bo się chwieje, jeszcze się na piasek przewróci, się mi piasek do butów naleci.
Czekaj, wiecie co? A może odpoczniemy?
Dobra, to gdzie?
Wiesz, bo ja się, bo ja nie za bardzo... Nie patrzę, ranek wstaje, ale ja nie mogę, muszę iść spać.
Dobrze, dalej, tutaj koniec.
Dobra.
Tutaj robimy sobie ten i tak. Jutro ci powinno przejść to takie, że po prostu jak wstanie księżyc, wstanie słońce, jakoś będzie tak nie taki wczesny ranek, tylko tak powinno ci przejść to działanie alkoholu, ale za to klątwy się pozbędziesz na jakieś trzy cztery dni, bo dłużej tego nie idzie.
Dobra, to ja, ja idę trochę w kimono.
Chodźcie tutaj.
Dobranoc. Ach.
Chodźcie do mnie.
A gdzie ty?
Nie chcę.
Gdzie jesteś? Za górką? A nie, tutaj jesteś, tutaj, a, tutaj za mną, dobra.
Tutaj.
Mówisz, że tutaj, dobrze.
Zobacz.
Tutaj się drzemi na piasku.
Dobra.
Nie tutaj. Tam.
Gdzie?
Kurde.
Gdzie, gdzie?
O, chodźcie za mną. I nie...
Grotę znalazł?
Dobra, niech będzie.
Nikt niech nie dotyka piasku.
No właśnie.
Dobra, tutaj się zdrzemnę. Dobranoc.
Dobranoc panu.
Cześć. No.